Muzeum Sybiru zrobiło na mnie spore wrażenie. Pozwoliło mi zobrazować opowieści mojej babci. Widzę moją babcię, która mi to opowiada. Smutek, żal, śmierć.
Na pewno wzbudziło wiele emocji ku pamięci ofiarom tego Sybiru oraz represji rosyjskiej oraz wzbudziło współczucie, bo jednak to jest ściśle związane z tym, z regionem, w którym my żyjemy, dlatego jesteśmy z tym powiązani. Czuję duży respekt oraz szacunek do rodzin oraz wszystkich jeńców Sybiru oraz innych ofiar represji rosyjskiej.